Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko. Z kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego, Realu Madryt. Oczywiście sezon pierwszy. I tak właśnie, z tego co widzicie potwierdzenie na ekranie, udało nam się kupić Mbappé za 120, 195 milionów euro i sprowadzić go do Realu Madryt. Jak mi się to udało, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania już z Liverpoolem, więc zaraz, zaraz i wstawimy go nawet do składu. Co prawda wszyscy są zmęczeni, Mbappé zresztą też, ale spróbujemy pojechać takim Mbappé, Benzema, Hazard może być. Zarówno lewe skrzydło, jak i na odpowiedź. Także bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do spotkania z, uwaga, z Liverpoolem, potężnym Liverpoolem. Jest to w ramach turnieju przedsezonowego Puchar Elity Azji. O, Kroos jest strasznie podmęczony, więc jego od razu też wymieńmy. Camavinga i za Krosa. I za Krosa mówię Isco. Chyba że Blanco. O właśnie, chyba że Blanco wstawimy tutaj w to miejsce. Tyk. Tak jest. I tak, zapisz, tak jest. I przepraszam, że z wami musi tak długo trwać. Przepraszam was, musiałem wyjść. Kontynuuj karierę. Że zdążyło zapisać chociaż. Moja, o, udało się. Także bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie Puchar Elity Azji. I nagle wszyscy są zdrowi, tak? No tak myślałem. No Kroos jest jeszcze bardzo zmęczony, więc tak zróbmy. Benzema, Mbappé jest zdrowy, więc wszystko ładnie. Także dobra. Przechodzimy już do meczu z Liverpoolem w ramach Pucharu Elity Azji. Kariera menedżerska. Czas zacząć mecz. Liverpool, Real Madryt. Gramy. Puchar Elity Azji. I przepraszam. Jak monetę usłyszeliście, przepraszam was bardzo. Dobra. Drugi odcinek kariery menedżerskiej. I jedziemy.
Po wielu negocjacjach transfer wreszcie dopięto. Dlatego już za chwilę zadebiutuje w zespole. Czy spełni oczekiwania? Przekonamy się.
Także.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. To drugie starcie grupowe w turnieju rozgrywanym podczas przygotowań do sezonu. Liverpool zmierzy się z Realem Madryt.
Obie drużyny zamierzają zgarnąć dzisiaj 3 punkty, żeby zagrać w fazie pucharowej. To wciąż tylko turniej przedsezonowy, bez większego znaczenia, ale ci piłkarze...
Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Van Dijk przejmuje piłkę.
Nie mam pojęcia, jak on zatrzymał ten strzał, ależ teraz interwencja bramkarza i nadal mamy tu bezbramkowy remis.
Dobra, inaczej. Casemiro do Modricia i Modric wypuści.
Precyzyjne, prostopadłe zagranie od Modricza. Doszedł do zagrania, jest niebezpiecznie. I broni bramkarz, coś niebywałego.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Gdzie się podział Alisson? Przepraszam.
To debiutancki mecz Kyliana Mbappé w nowym zespole.
Kibice domagali się sprowadzenia jakiegoś napastnika i ich życzenie właśnie się spełniło. Jeśli zacznie nadawać na tych samych falach co reszta drużyny, to z przodu będą naprawdę groźni.
Czy wykorzystają okazję? Gol! Proszę Państwa! Niesamowita sprawa! Bramkę strzela debiutant w zespole!
Jakże rzadka to umiejętność, tak wpasować się w drużynę. Brawo! W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja. Ależ teraz radość w strefie trenerskiej, nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
No i proszę, można
No i prowadzimy 1-0.
kupić Mbappé i strzelić nim gola? Można. Także
Roberto Firmino wciąż z piłką, bramka coraz bliżej. Wyszedł sam na sam, uwaga!
zgodzili się właśnie na tą <clears throat> minimalną kwotę, którą mieliśmy
Niestety, patrzę Państwo na świetną okazję do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najlepiej.
zaproponować, żeby się zgodzili. I od razu się na tą kwotę... Dobra, moment, skupmy się teraz. O! I od razu się na tą kwotę zgodzili. To jest niebywałe.
Spalony.
A mogło być tu groźnie.
I piłka pod nogami Salaha.
Pracujemy w odbiór.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Poradził sobie z przeciwnikiem. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
Operator tablicy wyników już pewnie trzymał palec na przycisku zmiany, ależ akcja, popatrzmy.
No nie, takimi interwencjami to piłki się nie odbierze. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Alexander Arnold.
Będziemy mogli sobie spokojnie teraz na dwóch napast.
Casemiro ładnie odbiera.
Chyba że zrobimy 4-4-2 teraz jeszcze właśnie formację, żeby grać.
Mbappé teraz przy piłce. Mbappé może być niebezpiecznie. Jest! Jest bramka! Ależ wejście smoka!
Tak jest, to już druga bramka w debiucie. Doskonale się prezentuje na początku przygody z tą drużyną. Spójrzmy jeszcze raz na tą indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest prawie połowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Może sprzedamy Hazard. Dobra, na razie nikogo nie sprzedajemy. Na razie niech będzie ten numer 33 na koszulce. Mnie bardzo nie razi.
2-0. Gramy dalej.
No jak później będziemy sprzedawać zawodników, bo będziemy wyprzedawać, dajcie znać, kogo wyprzedać. Chyba nawet sprzedamy Bella, Garetha Bale.
Firmino ciągle przy piłce.
Chociaż nie.
Może coś z tego być. Uwaga, za chwilę może być bramka. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Znakomita interwencja. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie.
No dawaj, był gwizdek.
Okolice jedenastki teraz wrzuca. I bramkarz wybił. Czy trafi? Mamy rzut rożny dla Liverpoolu.
Teraz na krótko rozegrałem, widzę to. Aha.
Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Dośrodkowanie. Ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Salah dośrodkowuje. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie.
Fuck.
Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja. Aktualny wynik to 2-1. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. A teraz będzie dobra okazja. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bell.
No dobra, na krótko rozegrają, no i dobra, i co?
Krótkie rozegranie teraz. Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Niemożliwe! Nie ma bramki!
Karius, co on tu?
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę.
Dobra, nieważne. Nie rozkojarzyłem się po prostu i dlatego jest ta bramka do szatni jeszcze straciliśmy. Mam nadzieję, że to wybaczycie. Dobra, to teraz zróbmy tak. Benzema, Mbappe dajmy na środek. Benzemę zmienimy z Asensio. I zostawmy tak jak teraz i Blanco właśnie wprowadźmy za Modricia. No i tak mi. Ta lewa obrona jeszcze nie jest tak do końca siedzi. Dobra, wprowadźmy Marcela, bo się jeszcze nam obrazi. Chłop, że siedzi tylko na ławce, nie gra. I dobra.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Podanie Casemiro, ależ to zrobił. Zapewne sądził, że zdoła jeszcze dojść do piłki, ale bramkarz sprzątnął mu ją sprzed nosa. Milner. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Można by teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki. Casemiro, wspaniale. Akcja wciąż trwa. Co tu się dzisiaj dzieje? Niewiarygodne. Właśnie dorzuca trzecią bramkę. Hat-trick w debiucie.
Nie sposób sobie chyba wyobrazić lepszego przywitania z kibicami nowej drużyny. Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. A Mbappé poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i zdołał posłać piłkę do siatki. Brawo!
No, czyli wynik jest tylko...
Piłkarze tracą kolejną bramkę, motywację do gry i wszelkie szanse na zmianę.
A menedżer w pełni świadomy tego, że niewiele tu pomoże.
W każdym bądź razie
Na tablicy wyników 3-1.
widzicie sami, że no, mam nadzieję, że
Udane wejście w przeciwnika. Stuprocentowa okazja! Ale to teraz zepsuł! Wymarzona okazja, krótki dystans. Żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Ciekawi mnie, na ile wiarygodne są plotki, według których ten zawodnik miał...
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
I jest! Tym samym prowadzą różnicą 3 goli. Po prostu muszą to wygrać.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług ofensywy, to piękny gra.
przypominam, że mogę teraz dowolną ilość zmian dokonać, nie?
Obecny wynik
Więc dobra, 4 bramki wystarczą na debiut. Jović wchodzisz teraz jeszcze, zrobimy jeszcze jedną zmianę napastnika. Więc Jović, Benzema
4-1.
i Mbappe. Jestem zadowolony, że kupiliśmy go.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole.
Udało się go sprowadzić za 195.
Mane wrzuca w pole karne.
No, nie są to pieniądze przepłacone, a zainwestujemy później najwyżej w innych.
Dośrodkowanie. Ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania.
No chyba zróbmy tak, że bo z tego co słyszałem, Hazarda chcą sprzedać, nie?
Podanie do Jordana Hendersona.
Chyba.
Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold.
Albo wy dajcie znać w komentarzach, kogo sprzedać.
Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki.
Będę was o to prosił usilnie. To kogo mam tu sprzedać?
Cudowna piłka, spójrzmy. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
W posiadaniu piłki Henderson traci tę piłkę bez faulu.
Chyba że Bale.
Czy trafi? Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bell.
No dobra. No jeszcze Vasqueza wrzucimy, to było w ogóle. Dobra, kapitan, El Capitano. Następny.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki.
Asensio.
Byłem faulowany, dziękuję, karteczka.
Nie, nie, takimi ślizgami schodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Za to zdarzenie Van Dijk ukarany kartką.
Bezpardonowo trzeba to ukrócić.
Jutro następny odcinek, jak...
Firmino. Firmino wyszedł sam na sam, uwaga!
Moment. Af.
Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Hazard nie może spudłować. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Wciąż jest groźnie. Nie do wiary.
Między nogami na razie.
Gości powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Sito między nogami na razie.
Na tablicy wyników 5-1.
Mam nadzieję, że tą bramkę straconą mi wybaczycie, bo po prostu się każdemu się zdarza czasami taki mecz, że nie da się do czystego konta zachować, ale
Do końca zostało już tylko 5 minut. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Przejęcie piłki, koniec akcji. Znakomite zagranie na dobieg.
nara Salah, ty wiesz co, możesz się...
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Mane. Robertson. Bardzo dobra interwencja. Koniec meczu, proszę Państwa.
Dziękuję za uwagę, słyszymy się w jutrzejszym odcinku.
Real Madryt wygrywa to spotkanie.
Na dzisiaj to tyle.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie.
Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze pod filmami. Kariery menedżerskiej na dzisiaj już nie będzie.
Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Jutro się słyszymy też właśnie jutro będzie kariera menedżerska.
No i w czwartek, niby 11 listopada, ale postaram się Wam nagrać po południu. No też karierę menedżerską nagram, a czemu by nie? Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa!
Mbappé może być niebezpiecznie.
Arykot265 odmeldowuje się. Pa.
Jest! Jest bramka!
Real Madryt
Ale szczęście Smoka!
Tak jest, to już druga bramka w debiucie.
5-1.
Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
Do usłyszenia w następnych odcinkach. Łapki w górę, przypominam, suby z dzwoneczkiem, komentarze. Do usłyszenia, trzymajcie się, pa.